Ogólnie miejsce mega zatłoczone, strasznie głośno, nieintuicyjnie. Jak ktoś jest tam pierwszy raz, to jest mega ciężko się odnaleźć, nie ma żadnych znaków, jak to wszystko działa. Najpierw trzeba stanąć w kolejce, żeby dostać jakąś karteczkę. Macie trzy różne stanowiska, jedno do zamawiania picia, jedno do zamawiania burgerów i jakichś wędlin, trzecie do zamawiania jakichś takich gotowych dań typu żeberka z ziemniakami. Później z tą kartką jeszcze musicie iść zapłacić drugi raz jakby. Mega dziwne. Ogólnie atmosfera mi w ogóle nie przypasowała. Ja czułem się w jakimś takim angielskim barze na meczu. Ale dobra, mamy burgerka. Kosztował sto dwadzieścia chyba pięć koron czeskich. Wygląda tak. Jest to cheeseburgerek rare. Robimy teścik. No ten kotlecik jest gruby, ale smaczny. Ale czy to jest jakieś fenomenalne? Ale na pewno to mięso jest bardzo dobrej jakości. Ale wydaje mi się, że na pewno da się znaleźć lepszą burgerownię. Długo czekaliśmy, strasznie głośno, niemiła obsługa, średnio. Burgerek dobry, ale lokal ogólnie overall mega średni. Cena była naprawdę spoko. Wydaje mi się, że poniżej ceny takiego burgera, bo dwadzieścia złotych no to rzadko zdarza się zapłacić, szczególnie z taką jakością mięsa. Drugi raz bym tam po prostu nie poszedł. Ale jak ktoś będzie w Pradze, no to możecie sami ocenić. Może ktoś lubi takie klimaty. A teraz lecimy do obowiązkowego przystanku na każdej wyprawie do